Cześć, siemaneczko, z tej strony MrMichu Games, a ja witam was <clears throat> w takim czymś jak co i jak, czyli co i jak e, na przykład e, z seriami. Tu mamy rozpiskę serii. Oczywiście tu nie ma Minecrafta żadnego, możecie zobaczyć, co będzie w poniedziałek. W poniedziałek Shake and Fidgets i mecze Januszy. We wtorek FIFA Mobile i Shakes and Fidgets. E, W środę D C Cast, e, mecze Januszy. E, Później w czwartek e, FIFA siedemnaście Mobile i D C Cast. E, Nie wiem, jak się to czyta dokładnie. E, Shakes and Fidgets w piątek i mecze Januszy. Sobota D C Cast e, i FIFA siedemnaście Mobile. I w niedzielę mecze Januszy i Shakes and Fidgets. Nie ma Minecrafta, ale Minecraft mm, jeżeli już nie będę nagrywał. Będę nagrywał, ale tak dwadzieścia odcinków, je- dziesięć z kreatywnego i dziesięć z survivalu. Także poplątamy to trochę, bo na survivalu się, na, na kreatywne się pobawimy, także zdobywamy y, od ciula wszystkiego. Przez to e, dziesięć odcinków, a później po prostu na survivalu będziemy przetrwamy dziesięć odcinków i y, to by było wtedy koniec Minecrafta. Myślę, że w ferie skończy, zaczniemy mm, i przez te dwa tygodnie skończymy, także y, to jest taki krótki, szybki y, odcineczek, żeby wam powiedzieć, co i jak będzie, gdzie. No możecie teraz sobie zobaczyć. Dzisiaj y, tą, y, znaczy, jakby to powiedzieć, no nagram dzisiaj mecze Januszy, ale za, y, albo nie, pójdziemy już tą niedzielę tak jak mamy. Tak jak mamy, niech to będzie. No dobra, niech tak będzie. Y, także, no widzicie, co jest rozpisane. Y, tak, widzicie też, że mi się telefon ładuje i jest, że godzina dziesiąta pięćdziesiąt sześć. Także no to jest <clears throat> właśnie <clears throat> yy, rozpiska. Już tu miałem wodę, bo mi się pić. O, tutaj mam. Zaraz się napiję po nagraniu. Także y, to by było na tyle. Y, nic takiego ciekawego, no znaczy ciekawego, może nie, może i ciekawe dla niektórych, y, co i kiedy się pojawia. Czyli jeszcze raz. Poniedziałek Shakes and Fidgets i mecze Januszy. We wtorek FIFA siedemnaście Mobile i Shakes and Fidgets. Środa D C Cast i mecze Januszy. Czwartek FIFA siedemnaście Mobile i D C Cast. Piątek Shakes and Fidgets i mecze Januszy. Sobota D C Cast i FIFA siedemnaście Mobile. I w niedzielę, czyli dzisiaj, mecze Januszy i Shakes and Fidgets. Czyli to jest, tak jak mówiłem, to będzie jako pierwszy film, a to, to będą dwa, czyli będzie dzisiaj trzy. Yy, także to było, kochani, na tyle. Ja z, z tych takiego właśnie powiedzenia wam co i jak, gdzie. Także no to było na tyle. Trzymajcie się, do następnego. No i cześć!